Witajcie moje diamenciki z tej strony Kamila, a dziś będzie inny styl gry. Jak widzicie, jestem w Minecrafcie. Poznajcie moją postać Junie zero pięć. Siema wszystkim. Stoję przy swoim pięknym domku, zaraz wam go pokażę, ale najpierw pokażę go. Nie jest taki super, bo nie umiem budować. <laughs> Proszę bardzo, to jest mój piękny, olbrzymi domek, który sama zbudowałam. No, może trochę z pomocą cheatów, ale to nic. Znam niektóre komendy, więc tak się prezentuje dom. Rozbiłam się właśnie w wiosce. A tutaj właśnie jest tu Stefan. Poznajcie Stefana, który robi, jest farmerem. Stefek, pokaż się. <laughs> To jest ten, jeszcze nie ma imienia, ale nazywa się Stefek tak naprawdę. A teraz wam pokażę moje zwierzątka. Tylko zmienię sobie swoje po pozę. Okej, ja tak widzicie teraz moją samą rączkę. Ale tu macie moje zwierzątka. Tu mamy zwierzątka, świnki. E, jakie owieczki raczej. Be. Hej, owieczki. Tu mam świnki, moje ulubione zwierzątka. Cześć świnki, kocham was. Lekkie są lagi. Mam ładne... Gram na Optifine, więc to jest Minecraft jeden szesnaście trzy, ale też mam Minecraft jeden szesnaście cztery. Ale nagrywam. O, i krówki. A tu kurki, muszę uzbierać jaja. Rzucamy może jakieś... Oj. Czemu? A, jajko zapomniałam. No i przepraszam cię, kurko. Żadna kura nie chce wyjść z jajek. Jeszcze mam kilka tych. Przestańcie kury tutaj do mnie dochodzić. Zabiję większość kur, bo jajka szybko zabijają kury. Mam nadzieję, że nagyrka się nie... E, co się stało z tymi kurami? Aż cztery kurczaki w jednym jajku? Trochę dużo.
Proszę nie wchodzić mi w drogę. Dobra, nie ma już kurek, ale mam dużo kurek. Teraz zapraszam was, to jest moja faremka. Nie chcę mi się dzisiaj zbierać rzeczy, ale to jest farma. Zwyczajna farma. Nic wielkiego. A teraz was zapraszam do mojego przepięknego środku w domku. Mamy bambusy też, tylko bambusy mi nie przeszkadzają. Trochę już grałam, bo jak widzicie mam trzydziesty siódmy level, bo dużo gram w tą gierkę. I o właśnie, tutaj mamy nasz piękny domek. Na początku pokażę wam górę. Góra, zwykła góra. Dużo nie jest zmienionych rzeczy. Jak tam moje żelazo? Ja jeszcze muszę się rozpalać. Poznajcie kota Bogdana. To mój kicia Bogdan. Siema Bogdan. Tu mam nienazwanego kotka. Jako wy widzowie możecie dać imię temu pięknemu dwuokemu kotkowi. I tu mam jeszcze jednego, który mi siedzi na craftingu. Biały też dwuoki kotek. Tak się prezentuje góra mojego całego pięknego góry. A tutaj mamy magazyn. Fajny magazyn. Z... Dużo nie mam tych rzeczy, tu mam trochę tam rzeczy mam w tym. No i to jest magazyn. Jeszcze wam pokażę kopalnię, którą zrobiłam. Tylko na tak się ubiorę, bo tak... No jak widzicie, mam też już zbrojkę. Zbrojka, ubieramy zbroję. Okej, mam ubraną zbrojkę i mój... Dzisiaj chyba pójdziemy na przygodę! Bo kopać to już dużo kopałam. Jak widzicie, to moje rzeczy, trzy diamenty i zbrojka diamentowa, taka i taka. Okej, ale na tych zadaniach pójdziemy na przygodę! To pokażę wam moje piękne drzewo. Tak, to jest bardzo piękne drzewo. Majestatyczne drzewo. Cześć, majestatyczne drzewo. I patrzcie, co tu pisze. Święty, święte drzewo, nie niszczyć, będzie klątwa. Jak widzicie, to tutaj, tutaj się modlę, patrzcie jak. <laughs> Ale to może będzie lepiej tak widać. Patrzcie, jak się modlę.
Ui. Tak. Dostaniesz jakieś dary. Dostaniesz ode mnie ziemnia... Ziemniaczka. <laughs> Okej, zjadłeś? No tak, na... powiedzmy, że on zjadł. Okej. Okay. Jak się pomodliliśmy, to możemy iść na przygodę! Możemy iść na przygodę! Na przygodę! Jeszcze małe wejście na moim pięknym drzewku. Oj. <laughs> Okej, i idziemy, czas na przygodę. Zmienię sobie. Tak, miałam kiedy wybrać się, jak już się robi słoneczko, ale zanim jeszcze pójdziemy na tą przygodę, pokażę wam moją piękną kopalnię. Nie, nie jest taka piękna, bo to zwykła kopalnia. <laughs> Jak widzicie, długi tunel, który nie wiem dokąd prowadzi. Do, jak zwykle moje tunele prowadzą do lawy, więc spoko. Tu też mam swój tunelek. Idziemy dalej. Jezu, jakie długie schody. Tak jak widzicie, już trochę kopałam. Tak widać moje... Tutaj mam taki też mały magazyn do odrzutów, czyli zrobiłem taki mały magazynek do odrzutów wszystkich, żeby mogła gdzieś sobie rzucać. Tu też kopałam. No jak gdzie tutaj mogę sobie odrzucać wszystko, co mi niepotrzebne. A teraz, nie gadając, idziemy na przygodę! Może jak nie będzie ciemno, to będzie przygoda. A tam idziemy w nocy na przygodę. Przygoda wzywa nas. Jak mnie tak zabije, to nie... No tu też mam takie pojedyncze kopalnie, ale nie będę już tam wchodzić, bo to są takie wierzchnowe i pomyślałam, że zrobię sobie
Kamila? E. E.
do nich jakiś...
Kamila! Masz też mleko? Wlej mi, To Ania ma tam pół.
Tutaj jak widzicie mamy też fajne do prowadzenia. Okej, nie przedłużamy, idziemy na przygodę. O, i pajączek! Ui! Fajnie, miałam gdzie kiedy iść. A sio, pająki. Zaraz mnie zabije, bo ja nie jestem przygotowana. Po co wyszłam w ciemność?
Będzie trochę akcji. Aż mi nie doba- dobije ten. A jeszcze mnie zwalili do wody. No, <laughs> jak życie odrodzenie. Nie straciłam itemków, bo sobie zrobiłam, żeby nie stracać itemków. Ale muszę się przespać. O! Przyszedł, bo... Jak ja mówiłam na niego? Bogdan. Albo Zbigniew. Zapomniałam. Się prześpię, bo jednak nocą nie był dobry pomysł się wydostać. Może kurkę zdobyć. Nie, nie zdobyłam kurki. Też mogę iść na przygodę. Przygoda wżywa! A tu mamy nazwę. Dom Junioshi Juni zero pięć i tutaj mamy napisane miłej zabawy, pozdrawiam. A, jak wszystkich pozdrawiam chętnie. Idziemy na przygodę! Idziemy na przygodę. Nie straszne nam nic. Idziemy na przygodę. Nie wiem, gdzie pójdziemy, bo to dźwięk możemy poglądać. Ui. Jak widzicie, ładny mamy. O, pajączek. Ja zabiję go, bo nie wiem, że nie jest. Ale pająki, nie lubię pająków. Są bebe. Idziemy na przygodę. Może jak... A może trochę się przyspieszymy. Ui. Może nie będzie ciekawe, ale będę gadać, to może wam coś... A, spytamy krówkę o drogę. Oj, nie, klikam nie ten przycisk. Oj, przepraszam, małe problemy.